Tegoroczne Mistrzostwa Polski Seniorów w szabli odbyły się w Warszawie. Z tytułami Mistrzów Polski do domu powrócili zawodnicy Zagłębiowskiego Klubu Szermierczego Zuzanna Cieślar i Krzysztof Kaczkowski. Złota medalistka Zuzanna Cieślar w pierwszym półfinale pokonała Sylwię Matuszak K K S Konin piętnaście dziesięć. Drugi półfinał to pojedynek Małgorzaty Kozaczuk A Z S A W F Warszawa i Zuzanny Lenkiewicz T M S Zagłębie Sosnowiec. Wygrany przez Kozaczuk piętnaście dwanaście. I zacięty finał Cieślar-Kozaczuk wygrywa Zuzanna Cieślar piętnaście dwanaście. Brązowe medale Mistrzostw Polski w szabli kobiet dla Zuzanny Lenkiewicz T M S Zagłębie Sosnowiec i Sylwii Matuszak K K S Konin. Srebro dla Małgorzaty Kozaczuk A Z S A W F Warszawa, a złoto i tytuł Mistrzyni Polski seniorek w szabli dla Zuzanny Cieślar Zagłębiowski Klub Szermierczy. A Krzysztof Kaczkowski, złoty medalista tegorocznych mistrzostw, w pierwszym półfinale pokonał Marcela Broniszewskiego M U K S Wiktor Warszawa piętnaście jedenaście. Drugi półfinał to zwycięstwo Piotra Szczepanika, również M U K S Wiktor Warszawa, nad Mateuszem Knezem Oś A Z S Poznań. Wynik walki piętnaście dwanaście. Finał to pojedynek Krzysztofa Kaczkowskiego i Piotra Szczepanika, wygrany przez Kaczkowskiego piętnaście osiem. Zatem brązowe medale Mistrzostw Polski Seniorów w szabli odebrali Mateusz Knez, Oś A Z S Poznań i Marcel Broniszewski, M U K S Wiktor Warszawa. Srebro dla jego klubowego kolegi Piotra Szczepanika i złoto odebrał Krzysztof Kaczkowski, Zagłębiowski Klub Szermierczy. Drużynowo wśród kobiet na Mistrzostwach Polski w szabli w Warszawie niepokonane zawodniczki K K S Konin, które w pierwszym półfinale pokonały pierwszą drużynę Z K S Sosnowiec czterdzieści pięć czterdzieści cztery. Drugi półfinał to pojedynek pierwszej drużyny K S Karabela z pierwszą drużyną T M S Zagłębie Sosnowiec, wygrany przez Zagłębie czterdzieści pięć czterdzieści. I zacięty finał K K S Konin kontra T M S Zagłębie Sosnowiec. Wygrywa Konin czterdzieści pięć czterdzieści dwa. Ostatecznie brąz dla pierwszej drużyny Z K S Sosnowiec w składzie Julia Cieślar, Zuzanna Cieślar, Julia Dobińska i Angelika Wątor. Srebro dla pierwszej drużyny T M S Zagłębie Sosnowiec w składzie Zuzanna Lenkiewicz, Paulina Porada, Zuzanna Porada i Marta Puda. I złoto dla K K S Konin w składzie Sylwia Matuszak, Natalia Nowinowska i Małgorzata Zawodniak.
W rywalizacji drużynowej szablistów najlepsi M U K S Wiktor Warszawa. W półfinale pokonali A Z S A W F Katowice czterdzieści pięć trzydzieści siedem. Drugi półfinał to pojedynek K K S Konin z pierwszą drużyną Z K S Sosnowiec, wygrany przez Sosnowiec czterdzieści pięć czterdzieści dwa. Finał Warszawa-Sosnowiec wygrywa M U K S Wiktor Warszawa czterdzieści pięć trzydzieści sześć. I tym sposobem brąz w drużynowej rywalizacji szablistów dla K K S Konin w składzie Hubert Glasner, Kacper Nowinowski, Adrian Stanisławski i Olaf Stasiak. Srebro dla pierwszej drużyny Z K S Sosnowiec w składzie Tomasz Dominik, Krzysztof Kaczkowski, Michał Kochan i Rafał Ziarnowski. I złoto dla M U K S Wiktor Warszawa w składzie Jakub Broniszewski, Marcel Broniszewski, Mikołaj Grzegorek i Piotr Szczepanik. Pozdrawiamy z Warszawy.